Ja to bardzo Wam polecam. Strefa tropikalna, plaża, plastikowe palmy i piaseczek, i hamaczki, różne zabawy dla dzieci przy strefie gastronomicznej Galerii Białej w Białymstoku. Mój pomysł, nie chwaląc się, który jest wdrażany już od kilku lat. Tutaj też jak te tereny zielone, sztuczna wyspa dla ptaków albo molo przy Galerii Białej. To się nazywa letnia strefa odpoczynku, chilloutu i relaksu, lato w mieście. Jak widzicie, są leżaczki, są różne zabawy dla dzieci. Jest tropikalnie, jest upalnie, jest dużo miejsca na inne imprezy, koncerty. Jak widzicie, można też tu zjeść, bo tu jest strefa gastronomiczna obok. Można sobie posiedzieć, można się zrelaksować w centrum Białegostoku. Taki pomysł polecam. A tu obok niestety niezbyt fajna historia, bowiem wiadomo, że od czasu budowy trochę trzeba było remontować ten taras i tutaj to zostało przekazane dla Urzędu Miasta. Obecnie jest własnością Urzędu Miasta to miejsce. No i niestety Urząd Miasta trochę zaniedbał sprawy remontowe, w związku z czym obiekt jest zamknięty, a już za chwilę lato, więc sezon stracony, bo Urząd Miasta coś tu zaniedbał w kwestiach utrzymania i remontu tego obiektu. Dlatego fajnie, że można się pocieszyć przynajmniej tą strefą relaksu, która jest otwarta za darmo dla wszystkich w godzinach funkcjonowania galerii, bo po 21 zabierają leżaczki na noc. Nie żeby nikt nie ukradł, ale żeby nie zmokło i tak dalej, się nie pobrudziło w nocy. Także.